Dzisiaj po całonocnej nauce do jutrzejszej próbnej matury z polskiego obudziłem się w środku nocy, czyli o 12 w południe, przez dzwoniący ten oto telefon. Dzwonił do mnie kurier. Zapowiedział się, że wpadnie do mnie o godzinie 15. No i na tym się skończyła rozmowa. Wszystko by było ok, gdyby nie fakt, że po pierwsze musiałem czekać 3 godziny, aż dojdzie kurier. Straszne. A po drugie, mój dotychczasowy telefon zamienił się w latarkę. Owszem, byłaby to bardzo fajna funkcjonalność, gdyby nie to, że on ma już wbudowaną latarkę, więc cóż. Nie zostaje mi nic innego, jak wyciągnąć moją kartę SIM z tego telefonu, bo już nie bardzo mi się przyda, i zająć się tym, że pan, który zapowiedział się o 15, czyli na 15, naprawdę przyszedł i przyniósł mi prezent. Oto co ujrzały moje dłonie, oczy i w ogóle wszystkie części mojego ciała. Jak widać, dotarł do mnie pewien smartfon. To jest coś do odwrócenia, nie wiem, przerzucenia, cokolwiek. Jest to smartfon kwadratowy, z tego co widać, co odbiega od dzisiejszych trendów co do prostokątnych telefonów. Ale mi się to podoba. Naprawdę mi się to podoba. Na pudełku producent pisze, że jest tu dostęp do tysięcy aplikacji, odwracana obudowa, znaczy innowacyjny obrotowy design, 3-megapikselowa kamera, no i 2-gigabajtowa karta pamięci. Brzmi obiecująco. Nie obchodzi nas pudełko, więc przejdźmy do urządzenia. Oto Motorola Flipout. Jak widać, jest niewielkich rozmiarów w porównaniu do startera Orange Free. Jest niewiele grubsza i na pewno, jakby to powiedzieć, nie wiem, węższa. Przyjrzyjmy się Motoroli z bliska.
Co nas wita w tym telefonie? Na pewno wielkim plusem jest 3,5 mm jack, co jest jak dla mnie bardzo dużym, wręcz ogromnym atutem, bo można sobie wybrać słuchawki takie, jak nam się podobają. Zaraz obok wejścia na jacka jest przycisk, który blokuje ekran i uruchamia telefon. Oczywiście też wyłącza. Na dole mamy wejście USB, z boku nic nie ma, a tutaj widnieją przyciski do zwiększania lub zmniejszania głośności. Nazwa Flipouta wzięła się stąd. Jak widać po odwróceniu telefonu ukazuje nam się pięciorzędowa klawiatura QWERTY. Jest bardzo wygodna z tego, co widzę. To jest pierwsze wrażenie i jest bardzo ważne. Jak widać, przyciski są bardzo wyprofilowane, wręcz idealnie leżą na palcu. Może wydają się małe, ale tak naprawdę pasują wspaniale, przynajmniej do moich palców. Naprawdę klawiatura jest wygodna. Warto wspomnieć o tym, że producent daje nam 2-gigabajtową kartę pamięci. Plusem jest to, że aby wymienić kartę pamięci, wystarczy zdjąć tylko tylnią obudowę, ponieważ karta pamięci znajduje się tutaj. Więc nie trzeba podnosić baterii, ani żadnych takich manewrów, wystarczy tylko i wyłącznie zdjąć obudowę tylnią. Kolejne miłe takie spostrzeżenie. Zobaczmy, co jest w pudełku. Producent daje nam baterię o pojemności 1130 mAh, co przy tym wyświetlaczu, ogólnie urządzeniu tych gabarytów, powinno wystarczyć. W opakowaniu znajduje się oczywiście ładowarka, którą montuje się razem z kablem USB, aby powstała w pełni funkcjonalna ładowarka. Czyli oczywiście w pudełku musi być też kabel USB. Zatem, aby naładować, wystarczy zmontować kabel z ładowarką i już mamy urządzenie w pełni ładujące nasz telefon, smartfon. Oczywiście słuchawki, zestaw słuchawkowy.
Bez zaznaczenia, które jest lewe, która słuchawka jest lewa, a która prawa. Widać tylko logo Motorola. Tutaj mamy mikrofon. Ma guzik. Możliwe. Chociaż nie jestem pewien. No i oczywiście wejście jacka. Oczywiście papierki, karta gwarancyjna. Tu jakieś coś. Kolejne coś. I jeszcze coś. Ale do sedna. To nie obudowa. Dostajemy jedną, drugą, trzecią i czwartą. Więc możemy je zmieniać. Na przykład tak jak, aby pasowały do naszego ubioru, bluzki, nie wiem, kapelusza czy czegokolwiek. Kolory są bardzo ładne. Mi się podoba zielony. Ten też niczego sobie. Czarny w porządku. No i czerwony. Zmontujmy telefon. Włożę kartę SIM. O ile mi się uda. <laughs> Oczywiście bateria. No i obudowa. Małe kliknięcie i obudowa już jest zamontowana. Telefon na zdjęciach wydaje się, nie wiem, szeroki, gruby. Ale tak naprawdę wcale taki gruby nie jest. To jest może tak 1,7 cm. To wcale nie jest tak dużo. Pierwsze uruchomienie. Przycisk do uruchomienia telefonu znajduje się z prawej strony. Wciskamy go i pojawia się nam logo Motorola. Przy odwróceniu telefonu przycisk, który znajdował się z prawej strony, znajduje się teraz u góry. Więc aby odblokować telefon, trzeba przycisnąć, znaczy podświetlić ekran, trzeba przycisnąć ten przycisk z góry. Logo Androida, bo jak wiadomo <clears throat> Motorola Flipout, <clears throat> przepraszam bardzo, Motorola Flipout wyposażone jest w Androida 2.1.
O. I mamy pierwsze uruchomienie naszego telefonu. Posiadamy 7 pulpitów, które dowolnie możemy konfigurować. Z tego co widzę, telefon chodzi bardzo płynnie. Przynajmniej przed chwilą chodził. A nie, faktycznie wystarczyło, że się załadował. Tutaj mamy menu aplikacji, kontakty, dialer. Ten telefon będzie testowany przeze mnie przez najbliższy tydzień, więc zaglądajcie na mojego bloga. Jego adres to szymonflipout.orangespace.pl. Zapraszam.